Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj postanowiliśmy przetestować wegańskie restauracje w Warszawie, a właściwie nie do końca przetestować, tylko pokazać na Wam te już przez nas znane i sprawdzone, więc dzisiaj z pięć restauracji zaliczymy, żeby pokazać Wam, co można zjeść i wszystkie restauracje, które odwiedzimy, oznaczymy Wam w opisie, także wszystkie adresy, wszystko będziecie mieli na dole, zajrzyjcie, jeżeli Was to będzie interesowało, a my zaczynamy od Lokal Vegan Bistro. To jest restauracja, w której już byliśmy mnóstwo razy i zazwyczaj bierzemy schabowe wegańskie, ale dzisiaj stwierdziliśmy, że weźmiemy co innego. Zapraszamy. Zdecydowaliśmy się na wegańskie gołąbki i już się nie mogę doczekać, bo dzisiaj specjalnie na ten test nic nie jedliśmy.
Kupiliśmy gołąbki wegańskie, które kosztowały dwadzieścia osiem złotych i zobaczmy, jak smakują. Niestety przez koronawirusa nie możemy jeść w restauracji, więc jemy po prostu przy samochodzie. Na szczęście Model X ma e, taki fajny bagażnik z przodu. Zobaczcie, jak to wygląda. Mamy dwa duże gołąbki polane sosem i do tego mamy puree ziemniaczane, które wiem, jak smakuje, bo y, takie samo podaję do schabowego wegańskiego. O, piwo. Spróbujmy teraz gołąbka. Nie zawiodłem się. Zajebiste.
Teraz ja próbuję w takich warunkach. <laughs> Jezu, już się nie mogę doczekać, już się nie mogę doczekać.
I co?
Mmm, ale dobre, ojeju. Ale,
dziesięć na dziesięć, jedenaście na dziesięć.
ale pycha.
Dobra, teraz przenosimy się do ciepełka.
Mmm. Pycha są te gołąbki. Nawet śmietana jest wegańska, wszystko.
Tam jest fajny klimat w tej restauracji. W tym momencie wszystkie stoliki są zwinięte, tak jak zresztą wszędzie. I trzeba jeść jak psy na dworze. Jak wam smakuje? To samo macie.
Пиздец, jak wkusno.
<laughs> Jedziemy teraz do następnej restauracji, Loving Hut, która znajduje się na ulicy, przy ulicy Nowolipie. Jest to restauracja wegańska, którą najczęściej odwiedzamy z racji tego, że ma bardzo dobre ceny, fajna obsługa i szybko podają jedzenie. I często wracając z pracy, czy przejeżdżając przez Warszawę z Damaris, tam jeździmy i mają tam naprawdę dobre jedzenie. Do tego stopnia, że ja w, w moim telefonie mam zdjęcia e, całego menu z tej restauracji. Jak jesteśmy, to po kolei odhaczam za każdym razem e, pozycję i chcę, po prostu postanowiłem, że spróbuję wszystkiego. Dlatego tam teraz pojedziemy i spróbujemy wegańskie krewetki. Pokażemy, pokażemy wam, jakie są dobre. Może nie pokażemy, jakie są dobre, bo tego nie da się pokazać w filmie, ale zobaczycie naszą reakcję.
To są właśnie te wszystkie dania, które chcemy spróbować. Ja nawet wzięłam sobie dodatkowo zupę pho jutro na obiad do pracy, do showroomu. I zaraz będziemy jeść nasze krewetki, a zupka jutro.
Minusem tej restauracji jest niestety to, że nie można tutaj płacić gotów- kartą, tylko gotówką trzeba. I my często właśnie mieliśmy z tym problem, że przyjeżdżaliśmy, musieliśmy gdzieś lecieć do bankomatu, więc jak tutaj przyjdziecie, to pamiętajcie, żeby wziąć ze sobą gotówkę. Tutaj również pracuje taki fajny chłopak, który pracuje tam praktycznie chyba od ponad roku, od kiedy chodzimy do tej restauracji. Zawsze on jest, nigdy nie spotkaliśmy nikogo innego. Jest bardzo sympatyczny, więc polecam zostawić mu trochę napiwków. Bardzo się ucieszy, a ciężko pracuje cały czas tylko on.
Hmm. Pan nawet mnie pamiętał, ja zawsze do zupy pho prosiłam o ostry sos i teraz do mnie podszedł i powiedział, że mi dał ostry sos, chociaż zapomniałam o to poprosić. To było super miłe.
A co to za zupa?
To jest tajska zupa pho z tofu i z wegańskim mięsem.
Powiedz o niej. To jest... Teraz tego nie próbujemy, nie?
Nie, jutro.
Ale polecamy i zapewniamy, że jest dobre.
To jest sprawdzone, tysią- tysięczny raz będę jadła, uwielbiam i bardzo polecam. Okej, to czas na wegańskie krewetki. No i jak zawsze poezja. Słuchajcie, my to też jemy nie pierwszy raz. Bardzo wam polecamy. To jest niesamowite, bo te krewetki smakują jak prawdziwe krewetki. Mają nawet poza smakiem konsystencję taką jak krewetki, więc to jest naprawdę dla mnie niesamowite.
No właśnie, ta konsystencja, bo często jest tak, że smak w jakiejś da- danej potrawie wegańskiej mamy ten sam, ale problem jest z tym, że konsystencja jest inna, albo na odwrót. A tutaj mamy i smak, i konsystencję taką samą, jak zwykłe krewetki.
Ty też lubisz ostre, widzę, no?
Po każdej spróbować. Antonina, jak ci smakuje?
Skoro musisz.
Nie, tajskie musi być ostre, właśnie one tutaj
<laughs>
Bardzo smakuje, ale strasznie ostry sos.
swój...
Pokażę wam jeszcze raz tą konsystencję.
Ale słuchajcie, musicie sami spróbować, koniecznie przyjeżdżajcie do Warszawy i wbijajcie do Loving Hut.
No, jest...
No właśnie, ten Loving Hut już mnie w uszach siedzi długo, już Damaris <laughs> z Danielem nam to pokazała, nawet wysłałem mi linka, nawet ja znalazłem najbliższego do siebie tego restaurację, bo mają tutaj w Warszawie dwie i jednak, nawet Bolten, który tam najdłużej ma tam sześć kilometrów, jednak nie starczyło, żeby do Mokotowa dostawić, dostało i musieliśmy przyjechać tu osobiście i teraz będziemy próbować.
To jest jedna z tych restauracji, gdzie po prostu się zachwycam jak głupi. Za każdym razem jedząc tam.
No.
Słuchajcie, ja teraz nie wiem, co, co było bardziej smakowało, czy te
Fenomenalne. Jak Sergiusz?
Mm.
gołąbki, czy te krewetki z, z frytkami.
A gdzieś? A, ten sos ostry, tak? Super. Taki cały zestawek to można się najeść normalnie.
A właśnie ile to, ile to kosztowało?
Nawet takiemu, takim mocnym chłopakom jak my.
dwadzieścia jeden złotych. dwadzieścia jeden złotych.
Widzicie, że porcja chyba jest większa niż te gołąbki w poprzedniej restauracji. Jest za to taniej. Więc jak chcecie tak na daily, na co dzień przyjeżdżać tutaj i, i jeść, to jak najbardziej jest to alternatywą, żeby nie gotować w domu. Bo z drugiej strony w tamtej restauracji poprzedniej jest trochę za drogo, żeby tak codziennie jeść, bo trochę drożej wyjdzie, a tutaj, tak jak mówiłem, my przyjeżdżamy bardzo często.
Fajnie, te krewetki nawet bardziej smakują czym, czym naturalne.
No, nie, niż prawdziwe, nie?
<laughs> Niż prawidłowe, no właśnie.
Tutaj obok Loving Hut są jeszcze krowa, krowarzywa, burgery wegańskie, jakieś tortille i tak dalej. Bardzo polecamy, ale my tam nie idziemy, bo już jeździliśmy też mnóstwo razy, a już mamy brzuchy pełne. <laughs> Jeszcze chcemy trzy restauracje dzisiaj zaliczyć. Mam nadzieję, że nam się to uda, bo, bo naprawdę już jesteśmy dość najedzeni.
O, pokażę, czekaj. Pokażę wam, tutaj akurat policja jest. Zatrzymała Daewoo Tico, mój pierwszy samochód. <laughs> A tutaj jest schowane... A to nie jest zbite szybko, nie? Serwis iPhone. Tu jest krowa żywa. Tam. I tam mają też naprawdę bardzo dobre burgery, jakieś tortille i tak dalej.
To teraz czas na niedzielny obiadek, czyli schabowy w Vegandzie.
Ten schabowy z kolei jest chyba najlepszym schabowym, jaki w Warszawie jadłem.
Daniel ma rozdwojenie jaźni, on raz mówi, że jest najlepszy w Vegandzie, raz w Vegan Bistro.
No właśnie Damaris mnie przed chwilą uświadomiła, bo ten, ten wegański schabowy, który teraz będziemy jedli, on ma takie grube kawałki soli na sobie i to mi się zawsze podoba, ale szczerze mówiąc nie wiem, który jest lepszy, czy ten, czy tamten, ale wydaje mi się, że ten tutaj. Także, ale obydwa są warte waszej uwagi i waszego portfela.
Odebrałyśmy już nasze schabowe i nie mogę się doczekać. Lecimy, bo po prostu ślinka cieknie na samą myśl. <laughs>
Co tym razem, dziewczyny?
Schabowe!
Okej, jesteśmy w hali koszyki i zanim pójdziemy kupić kolejne jedze- jedzenie, zjemy to, co dziewczyny kupiły w Vegandzie, czyli schabowe wegańskie. To jest, to jest właśnie nasz schabowy. I widzicie, to jest to, o czym mówię. Mamy tutaj takie, myłem ręce, mamy tutaj takie duże kawałki soli, które są, no, no to taki klimat daje, taki fajny smak.
Są dobra. One nie są mocno słone i też przez to jest ta sól tutaj.
Fajne warunki do jedzenia.
Nie no, już mi się nawet widelec... Wszystko mi się pomyliło.
Tutaj są, tutaj trudniej złapać kowida niż w restauracji. Tak jak zawsze?
Mm.
A daj ja zobaczę, czy ten jest lepszy, czy tamten.
Mhm. Mm.
Halo?
Mm, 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 mm.
Strasznie ciężko jest go pokroić. Ile on kosztował?
To jest dobre pytanie, to się kojarzysz? Nie wiem. <laughs> Nie wiemy.
A kto płacił?
Każda.
Bo, bo zapłaciłyście w ogóle?
Tak, zapłaciłyśmy, ale nie patrzyłyśmy na cenę.
Duży kawałek wziąłem.
Około trzydzieści złotych, tak jak w Vegan y, Bistro, Local Bistro, nie?
Brak słów, brak słów, naprawdę to jest coś, co każdy człowiek na ziemi powinien przecież swoim spróbować.
No właśnie teraz spróbuję.
Tak samo jak każdy człowiek na świecie powinien przyjechać się Teslą, tak samo każdy człowiek powinien zjeść schabowego wegańskiego.
Smacznego wam! <laughs> Super macie stolik, luksusowa restauracja, naprawdę.
Jakby teraz ochrona przyszła i zwróciła mi uwagę, że nie można tutaj jeść, to teoretycznie jestem w samochodzie, tak? Więc yy, mogę sobie tutaj tak jeść. Za to kocham Model X. A jak ktoś jest wyższy, to może sobie otworzyć okno. Tutaj. I tutaj sobie jeszcze, o, głowę wsadzić. Może sobie nawet wyżej tu na stoliku jeść.
W koszykach zdecydowaliśmy się na mango street food i na wegański ramen. Dawno jedliśmy w sumie, naprawdę dawno. Ale jesteśmy już tak najedzeni, że pewnie część zjemy w domu.
A ostatnio gdzie jedliśmy? Tam y, są takie jeszcze dwie restauracje za rogiem.
W Tuk-tuku jedliśmy roślinny pad thai i też jedliśmy roślinne curry zielone.
No i tutaj tak to wygląda, mamy tyle różnych restauracji. Okej, mamy już. Tak to wygląda.
Tylko że jak my to przelejemy do tego papierowego, to już nie zabierzemy do domu, więc jak to...
No to weźmy trochę tylko wlejmy. Albo może tak osobno.
No nie, bo to... Mmm. Aha.
Co? Warto?
Mm, mhm. Mega. Pozycja do jedzenia genialna. Bardzo wygodnie.
Ja myślę, że w ogóle to możemy... Ja już spróbowałem, jest bardzo dobre. Ale myślę, że możemy to wziąć do domu. Bo jestem tak najedzony.
Mhm. Mm, no jeszcze troszeczkę, bardzo dobre.
Najlepsze w tej lokalizacji jest to, że można tutaj posiedzieć na górze. Że można sobie posiedzieć tutaj na górze, albo można posiedzieć sobie na dole w parkingu, gdzie możemy zaparkować w ciepłym miejscu i zjeść sobie przy samochodzie, a w innych lokalizacjach po prostu musimy jeść na dworze. I to jest zaleta tego, że nawet jeżeli nie chcemy jeść tutaj, no bo jest pandemia i tak dalej, to możemy sobie zjeść w samochodzie i tam jest ciepło, tak jak poprzednie, poprzednie schabowe jedliśmy przy samochodzie.
Teraz czas na wegańskiego burgera w międzyczasie ładowania samochodu, chociaż nie wiem, gdzie my go jeszcze zmieścimy. Mamy też ochotę trochę na deser, ale z drugiej strony chyba tutaj w ogóle nie ma żadnych wegańskich, nie?
Tak, tutaj na pewno wypijemy kawę i plusem tego miejsca jest to, że to jest jedyne miejsce z tych wszystkich, które dzisiaj testujemy, z możliwością ładowania samochodu.
O, kawa.
I dlatego często tutaj przyjeżdżamy, Bo możemy w trakcie jedzenia podładować samochód, szczególnie teraz w czasach, kiedy nie można siedzieć w restauracjach, tylko musimy siedzieć w samochodzie i jeść. I ostatnio właśnie jedząc tutaj w samochodzie poznaliśmy Dagmarę z Chilli Z i na następny dzień po tym właśnie spotkaniu tutaj mieliśmy wywiad o elektromobilności na antenie Radia Chilli Z, także e, tutaj często poznajemy wiele ciekawych osób.
Raz jak do tej pory tutaj jedliśmy burgera, jesteśmy na trzecim piętrze w Złotych Tarasach.
Zobaczcie, wejdziemy sobie na wynos, bo tylko na wynos można. Mamy od razu zakładkę wege i vegan. I zobaczcie, ile mamy tutaj pozycji różnych.
A może nuggetsy weźmiemy tym razem?
Zobaczcie, tutaj też mamy odróżnienie wege, laktowo, laktoowo. Tu mamy na przykład vegan, tu mamy vegan i tu mamy wege, lakto...
Lakto-owo-wegetarianizm, taki rodzaj wegetarianizmu.
Aha, okej. I widzicie, jak to jest fajnie wszystko tutaj rozróżnione. My się decydujemy dzisiaj na barbecue plant beef.
Powiem wam, że jeżeli lubicie frytki z Maka, to w Max Burgers się nieźle zaskoczycie. Ja byłam w szoku, bo jak do tej pory w takich typowych fast foodach, to tylko tolerowałam frytki z Maka. A teraz wam powiem, że naprawdę Max Burgers mają na równi dobre, a może nawet lepsze. Polecam spróbować. Dobra, to teraz czas na burgera.
Dobry?
Mhm. Mhm.
Ale taki dobry, dobry, taki zajebisty, czy taki... No dobra, dobry.
Powiem tak. Jak na fast foodowego bar- burgera to zajebiste. Mega dobry. Wiadomo, że to fast food, ale smaku jest cool. Mhm.
Lepszy niż ostatnio. Nie wiem, jaki ostatnio mieliśmy.
Dobry, lepszy, nie? No.
Mhm. Jeszcze chciałbym zauważyć, że w tej restauracji, w tym, nie wiem, fast foodzie na górze, co byliśmy, jest bardzo fajna taka akcja marketingowa, ponieważ są ekrany, na których jest wyświetlany film, w którym e, niby losowym osobom jest podawany burger, taki zwykły e, z mięsem jakby. I potem jak osoby zjedzą ten, tego burgera, to się dowiadują, że to był burger wegański i że to nie było prawdziwe mięso. I oni są zaskoczeni. I to mi się podoba, że też tak uświadamiają ludzi, że można jeść burgera jakby mięsnego, ale z roślin. To, to tak w kółko leciała, leciał taki filmik, więc też jest całkiem spoko.
No to za nami już pięć restauracji. Znamy jeszcze kilka oprócz tych, które wam pokazaliśmy. Pokażemy je w następnych odcinkach, a oprócz tego potem będziemy testować jeszcze kolejne nieznane nam, bo tak jak wspomniałam, Warszawa jest naprawdę rajem dla wegan i to jest idealne miasto, żeby zamieszkać, jeżeli nie jecie mięsa, więc <laughs> nakłaniam do tego. Też przy okazji, jeżeli nie za bardzo lubicie gotować, no bo restauracje są wtedy idealnym rozwiązaniem.
My na tą chwilę żegnamy się z wami. Dzięki wielkie za oglądanie. Jak wam się podobało, to wiecie co robić pod filmem. Do zobaczenia w, w następnym odcinku. Cześć!
Cześć!
A i dodam jeszcze, że podczas gdy jedliśmy, auto naładowało jakieś czterdzieści procent akumulatora.